Szalony Gołąb i Grzybowy John. Jedno z najlepszych duo w Europie.
Crazy duo from the Poland.
Kliknął na one. Nie widzisz?
Może to jest jakiś taki pros, tak prosy robią, że, one nie po, że oni nie potrzebują banów. To wtedy pokazują, że niczego się nie boją.
Eee, myślę, że to jest frajer zwykły. Jak tam transformacja w grzyba? No rośnie mi grzyb na, na brzuchu. Nie! O kurcze, pieczone.
Ej, co jest? No to jest niemożliwe.
A M G.
<laughs> Witamy w Lidze Legend.
Szkoda, no myślałem, że jestem serio familijnym streamerem. Że rodzinka może sobie przyjść, piknik sobie na, na łące ułożyć i wiesz, streamkę obejrzeć.
Tak właśnie działa szalony gołąb, deklasując przeciwnika na środkowej alejce.
Nice, dobrze.
W ko- no, walce jeden na jeden nie miała szans, no co ty gadasz.
Ma dziewiąty level już niestety. Robić gang.
Sticky John.
Uhuhu, zobaczymy, jak to się teraz rozegra. Kacze już panterzyca, ale nie trafia swoją dzidą, nie ma tam damage'u, ale jest kolejny rzut, unika tego Jon.
Eee.
dwa na jeden i leci, leci, o lala, kawaleria, śnieżna kawaleria, Nunu.
O nie.
Podbija w tym momencie Viego, który nie ma szans, zostaje rozbrojony przez yy, yy, Śnieżynkę.
Dobra.
Dobiega jeszcze Lux i chyba kończy ten pojedynek. To jest dziesięć zero, dziesięć jeden. To jest koniec marzeń o platynie. To jest wieczne złoto.
Ale lucky mecze się trafiałem. Ja, ja mam stary zero trzy, no i, i, i widzisz, streama odpalisz i gorzej idzie od razu. Teraz, teraz kom- robimy comeback, stary.
Właśnie tak, <laughs> haha. Co teraz, cwaniaczki?
Jego teleportem
Mam ją, mam ją.
Do mnie?
zachodzi plecy. Zabija Lux.
O.
Oberwę. No niech to cholipka jasna. To jasnej ciasnej.
Ja pierdolę, stary, no. dziesięć, no dziesięć H P zostaje.
<laughs> Widziałem to, nie, kończmy, poddajmy to i... Poddajmy to i nexta.
Nie, bo mi nie idzie, stary, ja nie wiem, nie idzie, w ogóle nie mogę nic zrobić w tym meczu. Trzęsą mi się ręce. Koniec meczu. Siemaneczko, to było wszystko nagrane.
Rozgrzewkowej, puszczonym zapomnienie. Trzeba rozciągnąć plecy.
Żartowaliśmy.
I zagrać poważny mecz.
Tak, teraz dopiero, bo to normal był. Nie wiem, czy tu widzieliście, zbierałem normala. Łączmy się. Zróbmy kulturalny stream dla, dla dzieci, dla młodzieży bardziej.
Na młodzieży.
Tak, dla młodzieży.
No, familijnie, taki familijnie, żeby wiesz, matka z dzieckiem, czy, czy ojciec z synem oglądali sobie, razem się przy świecie przy nim bawili, tak?
Familijny, cześć, miło. Woohoo! Lecimy! Cześć! Cześć widzowie!
O! No świetnie.
Lecimy mecz!
To mi się podoba.
Może Viego znowu? Spróbujemy.
La, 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 la.
Zróbmy to! Hej! Viego! Wow! Viego! Siwe włosy! Oby był wybrany!
A... O, Perspika! Proszę bardzo!
Yeah.
Yy, zbanujemy Wukonga! Czyli złą małpkę!
Siabadabadabadibidibi.
Hahaha, owłosiony gość, ruda, ruda małpa.
Bibi-bida-babuba.
Panteona może.
Zbanowana, tak jest!
Bi-bi-bi.
Uhu.
Get the fuck out of here.
Szalony gołąb, przyjacielu, zbanuj jeszcze jedną postać.
Panteona.
Tu, tu, ru, ru. Zadzior!
Zedzior, <laughs> o, ale, ale on ma kask.
Uhuhu.
Ty bezpieczny, ma czerwone oczy. Uuu, nie zbanowali. I zobaczcie co!
Haha, yeah!
Wow, Loki! Tak jest! Super!
Woohoo!
Haha.
Haha! Haha, yeah!
La, la, la.
Chuj, wziąłem Galio.
Trudno.
Cholipka.
Bardzo fajnie. Ważne, że jesteśmy przyjaciółmi.
Zbanowali Kassadina.
Trudno. Za każde uderzenie dostajesz monety. Tylko za ostatnie dobicie go. Bicie mu noża prosto w brzuch, żeby się zwymiotało krwią. Dobrze, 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 jest okej.
Wow.
Patrzcie, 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 patrzcie! Leci tepek śmierci!
Coś niesamowitego, to będzie połączenie śmierci. Aktywacja! Piotrek zbiega na dolną alejkę, ale dostaje stuna. Ale atakuje bezpośrednio już Gina, którego się zamienia.
Aha, aha, aha!
Namierza już a, y, supporta. Stunuje, ale uniczka, ładny uniczek, zamienia się tam grzybowe, ale mu się puści. Leon Rinex go, no oszukał go, staszował.
Fuck! Ale gówno.
Zrobił dziki flopasa w prawą stronę. Ale to się wszystko może odmienić.
Jakby wcześniej pomógł, jakby wcześniej pomógł! O, o.
Uuu. Back. Oh shit!
Mmm.
Oh, juicy skill!
Idzie, idą do nas, idą do nas, już będzie ulta puszczał.
Lecę na ciebie. O, uważaj, to jest eko. Odrzucę go energią moich skrzydeł.
O, dzięki!
A, popatrz na to. Opa, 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 tak klapsy będę ładował.
<laughs>
Oh yeah. Galio Cappuccino. Tak nazwę moją postać na policję, jaką będę teraz robił.
Dobra, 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 kombekujemy to. Ma, ma ulta jeszcze ona?
Ja mam ulta za dwie sekundy, będzie zajebiste show. Wpierdalamy się w nich.
Dobra.
Hipa.
Baron może.
A może Mundo? Albo nie Baron, będzie uciekał, będzie uciekał.
Po co baron?
Nie, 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 nie.
Chodźcie. Zacznę ją złapać? Dobre.
Dobra, flashem. Nie ma ulta. No i co teraz? Chpsz, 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 chpsz.
No pomóż, stary, bo mnie zabiła, ty! <laughs>
Zajebiście gramy tak w ligę R P i chuj. Wiesz, do klapsy, kurwa?
Ale pomóżmy im, pomóżmy im.
Jak ta klapsiory? <laughs> Złapiemy cię! Dopadnę cię!
<laughs>
<laughs> Tak go złapiemy, zobaczysz, tak go złapiemy, patrz. Ja go podpalę i mi przyspieszy.
Właśnie tak.
Dobra.
Ha, nie będą podskakiwać do naszej ekipy.
A tu jeszcze jest jak ten Jhin chyba gdzieś.
Czy, czy jest właśnie... O! Boom! No chodź, kurwa, się napierdalać. No chodź. Teraz ulti do mojego ziomka. Bang! Spierdalamy stąd. Uciekaj stąd szybko.
<laughs>
Coś. Uuu, co ty kurwa robisz, gościu? Do góry! Ręce do góry! Bo cię rozjebie. Spokojnie, spokojnie. I got it, I got it! Boom! Yeah!
Ej ty, jaki fraud oni robią?
A teraz za nich. Kurwa, rozjebie.
Ej, ja tepnę, ja tepnę, ja tepnę, ja mam tepkę, muszę kupić item.
Dobra. Za dużo, albo jednak tak, Piotr wchodzi. Pelc from Poland! Take on the Jhin and the snipe on the I on the Mundo! Wow, and the make on the kurwa Viego again and the kill!
Po co jego biję? Po co ja jego biję? Ja zepsułem ten teamfight, tylko... Ale zepsułem, mogłem Sennę zabić. Czemu jestem takim śmieciem?
Mają taunta, tu musi być walka. Złapana teraz Aszę, ale jest ult, nie bijcie jej, nie!
No nie, i ten ult stary.
O się kręca!
Ja cię kręcę, no. Dobra, poddajmy się.
Uuu, F F. No dobra, trudno, nic się nie dzieje.
Dobra, widzisz, jaka liga.
Spokojnie, next sobie zagramy, okej.
Jeszcze mam...
Take it easy.
Streamka mam. To tutaj...
O, siemano.
We got stream now, boy. Yep.
E, Mało brakowało już miałem tutaj.
A.
<laughs>
O nie, nie złapałem go. Oj, uważaj. Stary, no właśnie.
Nie, miniony mi zajebią. Kurwa! Jest twój, <laughs> haha, nie ma szans.
Ej, może mi uciec. No nie, ucieknie mi.
Nie ucieknie. Masz skok, masz skok.
O ja pierdolę.
O nie.
O ja pierdolę.
O!
I widzisz. T P, T P.
Teleport, teleport.
Teleport. Teleport! O. A i był chujowy ten teleport.
Ty, co jest?
Ale gówno, ale z gówno zagraliśmy.
O kurwa.
Bejtował stary pajk, nie trafiłem łapą.
Co? Przeżyli? Przeżyli, ja pierdula.
Ja cię kręcę.
Krasula.
<laughs> No nie gadaj ty, no to jest...
I on za ple... Nie, Pajk za plecami.
Ja cię... nie mogę, no nie no.
Nice carry.
Kurwa! Ale to była. O, dobrze, dobrze, Pelcu.
Dobra, padnę, ale... Nice.
No, S G G, kolejny meczek wygrany.
Trzymajcie się. I do zobaczenia
Fajnie, że byliście.
Siemanko, Elsa wariaty.
na tygodniu.